Siema, siema, po dłuższej przerwie wracamy z nagrywaniem. Jesteśmy dzisiaj u rolnika. Będziemy robić Massey Fergusona. Skończyło się sprzęgło. Tata będzie wjeżdżał na warsztat. Zaraz zobaczymy, co tam się dzieje z nim. Zbieżności to on nie ma. <laughs> Zobacz, widzisz, jakaś para, nawet palec się nie przyciśnie. <laughs> Co za wynalazek.
To żeśmy się na minę wpierdolili.
Przynajmniej nie będzie dużo do kręcenia. Dobra. No. E, czekaj. On tu jedzie. Dobra.
Jest całe, nie?
Aha.
Tu wyjebane też jest o na łapkach, nie? Mhm.
To przyjarana?
Widzisz? O, zobacz, o, jak darło frez, nie?
No, zrobiło zadry. Czy ona się wcisnęła i stała w miejscu?
Nie chciała. O, nie? Nie chciała dalej iść, nie?
O, tutaj jeszcze. Jeszcze w miarę tak przyzwoicie wygląda. Czyli co, przeszlifujesz tarczę i, i składamy. I to będzie byłoby na tyle wtedy. Dobra, to wygląda to tak, że frezy, te frezy w tarczy są jakoś źle zrobione, źle wyfrezowane. I w momencie, kiedy wsadzimy tam na wałek, tarcza się po prostu blokuje i nie przesuwa się. Yy, najszybszym, najprostszym sposobem byłoby po prostu pojechać na Agromę, wziąć następną tarczę Ale z racji, że klient twierdzi, no w sumie no ma rację, no to jest nowa tarcza. Można ją tylko przeszlifować i, i będzie jeździć dalej. Przecież ona ma zrobione kilka godzin tylko. Eee, ale jest gorszy problem, bo mam pilnik, tylko mój pilnik jest za gruby do takiej roboty. Tamte odpadają, ale wpadłem na pomysł. Jakie druciarstwo! Pilnikiem od łańcuchów, ale działa. Powoli, powoli coś się wyrzeźbi. Najgorsze to się ty za, zadry pozbyć. Czy to jest sens smarować, jak to i tak będzie zaraz mokre? Samo się, <laughs> samo się nasmaruje.
Na frezie siedziała, nie? Tu po tarczy, po frezie dalej.
No.
Kurwa, z milimetr darło po tarczy, po frezie.
Co?
Z milimetr po frezie darło, nie? Taki aż wiór zrobiło, nie?
Jak y, włączyłeś jedynkę, jak y, zdążyłeś, to bez zgrzytu było.
No ale siedziała na tym, nie chciała przesuwać się na frezie, nie?
Miała taki moment, że się zacinała tak jakby.
Pochodził trochę i później włączyć już gówno.
Nie, bo to jak wyłączyłeś reduktor, nie? To wtedy zaczynała cała skrzynia kręcić i, do, i wtedy był problem, nie?
Czekaj, jak śruba starczy, tu będzie.
Jakiś ścisk mały.
dwanaście.
No i tak szmatkę weźmiemy, tak. <laughs> No. O. O, dobra. Czekaj. No.
Jedyny odpalający
Traktor na wsi.
traktor na wsi. Bo reszta jest pchana z górki albo pod górkę.
Ile motor? Regulator?
A ty myślisz, że taka wymiana kolumny w tym to taka prosta sprawa?
No tutaj akurat nie trzeba nic dużo rozbierać, tylko tu pokrywę wyjebać po kolei.
No. Już mi się przypomniało, jak Mateusza oglądałem. <laughs> Jak kolumnę, żeby w, wy, wymienić to, to, to wszystko, co nie, z dźwigienkami, z wodzikami.
A bo on musiał kabi kabinę.
Tak, tak, tylko że kabinę muszę on roz tego, nie?
M F. Pozdrawiamy Mateusza. Działa. Mówię, tam można postawić. Pies, uciekaj. Uciekaj, faktycznie. Działa! No i dobra. Masę poskładany. Zaraz będziemy odpalać i będziemy... W sumie będzie jazda próbna. Czekam na ojca, poszedł się odlać. Będzie TikTok.
Co?
Ciutkę, troszkę mniej by trzeba było. Żeby pedał wchodził w podłogę, nie?
Przydadzą tych takich dwudziestek, on ma tam od chuja tego. Nie, wszystkie te białe takie czyste w środku.
W garażu fura to na początek, bo życie na wsi to strzał w dziesiątkę. Nie trzeba mi więcej do szczęścia, gdy w polu rośnie, ja w twych objęciach w garażu.